Witamy ponownie. Ośrodek Szkolenia Kierowców Orzeł. Instruktor Patryk Jazgar. Będziemy wykonywać manewr zawracania na skrzyżowaniu o ruchu okrężnym na rondzie Młyńskim. Jest to skrzyżowanie z sygnalizacją świetlną o ruchu kierowanym. Ponieważ będziemy zawracać, no to standardowo zajmiemy lewy skrajny pas ruchu. Tutaj znaki poziome nas tylko utwierdzają w przekonaniu, że tylko i wyłącznie z tego pasa ruchu da się zawrócić. Tylko z tego pasa ruchu w ogóle można skręcić w lewo. No i tutaj pamiętamy, żeby przy zawracaniu zająć odpowiedni pas ruchu. Może to być ten prawy pas ruchu, z tym, że trzeba pilnować, żeby manewr skończyć na prawym pasie ruchu, żeby na ten lewy pas niechcący nie wjechać. I z drugiej strony patrząc, gdybyśmy zajęli ten lewy pas ruchu, trzeba przypilnować, żeby wyjechać ze skrzyżowania lewym pasem ruchu. Z tej strony jest to rondo takie trochę nietypowe, dlatego pokażemy jeszcze w tym samym filmie, jak można zawracać drugim sposobem, w sposób także poprawny. I teraz zawrócimy tym drugim sposobem. Tutaj skręcając w lewo wybierzemy jeszcze raz lewy pas ruchu, czyli tak bardziej typowo, ale proszę zwrócić uwagę, że prawym pasem ruchu też można było ten drugi skręt w lewo wykonywać, więc tutaj musimy się trzymać lewego pasa ruchu i skończyć manewr zawracania na lewym.
Dziękujemy wszystkim za uwagę.